Przed nami jeszcze jeden case study. Pani Wioletta Reimer, dyrektor Biura Relacji Inwestorskich Bank PKO S.A.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Chciałabym Państwu dzisiaj powiedzieć o procesie tworzenia naszej strategii ESG i w ogóle skąd wziął się pomysł u nas w organizacji na przygotowanie takiej strategii. Od dłuższego czasu widzieliśmy wyraźny zwrot w kierunku ESG. Widzieliśmy i zarówno jeśli chodzi o oczekiwania klientów, i oczekiwania inwestorów, agencji ratingowych, że te zainteresowania właśnie tymi tematami ESG są coraz większe. Takie główne trendy, które w ostatnim czasie się nasiliły, to były właśnie z jednej strony zmiany legislacyjne i różnego rodzaju standardy raportowania. Na przykład powstawały międzynarodowe inicjatywy w zakresie ESG, były różnego rodzaju nowe regulacje i wytyczne, między innymi taksonomia, jak również powstawały różnego rodzaju standardy takie ogólne. Na przykład my raportujemy nasz raport niefinansowy według standardu GRI. Jeśli chodzi o klientów, to tutaj też widzieliśmy rosnącą świadomość w zakresie ESG, zainteresowanie produktami, różnego rodzaju produktami ESG, no i w ogóle taką szeroką świadomość naszych klientów, na przykład korespondencją papierową z materiałów pochodzących z recyklingu. Jeśli chodzi o rynek, jeśli chodzi o rynek inwestorski, to tutaj szczególnie dużo zainteresowania po stronie relacji inwestorskich, po stronie właśnie inwestorów i agencji ratingowych. Widzieliśmy coraz więcej aktywów ESG, które się pojawiały na rynku. Coraz więcej otrzymywaliśmy różnego rodzaju kwestionariuszy, ankiet w tym zakresie. I na znaczeniu również zyskiwały różnego rodzaju indeksy i ratingi ESG. Oczywiście pandemia nasiliła te wszystkie procesy. Trochę może zmieniła perspektywę, ponieważ przesunęliśmy się z takiej perspektywy czysto środowiskowej, bo te wszystkie międzynarodowe inicjatywy, one przede wszystkim koncentrowały się na kwestiach środowiskowych i bardziej poszła w kierunku tych kwestii takich społecznych. Dlatego właśnie w naszej organizacji postanowiliśmy, że przygotujemy właśnie tę wewnętrznie taką właśnie strategię, która będzie ukierunkowana na kwestie zrównoważonego rozwoju. I chciałam tutaj powiedzieć, jak wyglądał ten proces budowy tej strategii ESG. Tak jak powiedziałam, ona była budowana wewnętrznie, nie korzystaliśmy tutaj ze wsparcia żadnej firmy zewnętrznej. My jako relacje inwestorskie byliśmy takim koordynatorem tych wszystkich prac. Zanim była decyzja o budowie tej strategii, powstały dwie takie jednostki dedykowane do tych kwestii. Z jednej strony w ramach relacji inwestorskich powstała komórka do spraw ESG, jak również powołaliśmy takie ciało w ramach naszej organizacji, Radę do Spraw ESG. Rada do Spraw ESG to jest dosyć liczne <laughs> ciało, które się składa z kilkunastu kluczowych obszarów w ogóle dla ESG. To są na przykład obszary kadrowe, zarządzania ryzykami, piony biznesowe, pion zarządzania zasobami ludzkimi, oczywiście IR, ESG, komunikacja. Także w skład takiego ciała wchodzi kilkanaście kluczowych obszarów i dwóch członków zarządu, którzy wspierają nas właśnie w tych kwestiach zrównoważonego rozwoju. Naszą budowę tej strategii poprzedziły liczne analizy. Zrobiliśmy na przykład przegląd strategii różnych banków międzynarodowych, również oczywiście krajowych, ale one były bardziej skoncentrowane na kwestiach CSR-u. Zrobiliśmy przegląd regulacji i różnego rodzaju inicjatyw międzynarodowych, głównych mierników w zakresie ESG, organizacji, ratingów, także tych analiz było bardzo dużo, żeby dobrze się przygotować w ogóle do przygotowania tej strategii. Kolejnym krokiem to były warsztaty. Warsztaty podzieliliśmy sobie na kilka takich etapów, w zależności od grup, które z nami, które jak gdyby były przedmiotem zainteresowania. Czyli osobno na przykład była grupa związana z biznesem, osobno była grupa związana z kwestiami prawnymi i do każdej z tych grup staraliśmy się przygotować jakiś zestaw pytań, które chcieliśmy im zadać i odpowiedzi, na które chcieliśmy uzyskać. I w wyniku tych warsztatów zebraliśmy kluczowe odpowiedzi. No i potem budowaliśmy już po prostu strategię, przygotowując filary, przygotowując inicjatywy. Także przygotowaliśmy tą całą taką część operacyjną. W skład właśnie tej części operacyjnej wchodzi blisko 30 różnego rodzaju inicjatyw. Są to zarówno inicjatywy takie kluczowe, jak i inicjatywy wspierające. No i następnie przygotowaliśmy taką prezentację, którą publikowaliśmy już dalej na rynek. Oczywiście też przeszliśmy cały proces akceptacji tutaj wewnątrz organizacji, ponieważ ta strategia była wypracowywana nie tylko z obszarami, jednostkami kluczowymi, ale również przy dużym wsparciu zarządu. Tutaj również w kilku warsztatach zarząd uczestniczył. No i strategia u nas akurat w naszej organizacji podlegała akceptacji również przez zarząd. Finałem tego była publikacja w czerwcu strategii.
Przygotowaliśmy dwa eventy. Jeden był skierowany dla szerokiego rynku i również dziennikarzy, drugi był skierowany dla inwestorów. Jeśli chodzi o regulacje, jak analizowaliśmy kwestie regulacyjne, to widzieliśmy tutaj, że nie tylko widać duży wzrost zainteresowania takiej świadomości ESG w ramach poszczególnych organizacji, ale te prace, które w ramach różnych organizacji międzynarodowych się toczą, idą w różnych kierunkach. Czyli między innymi na przykład właśnie przygotowanie takiego jednolitego standardu raportowania niefinansowego, rozszerzenie w ogóle zakresu ujawnień, na przykład jeśli chodzi o sektor bankowy, to jest na przykład Green Asset Ratio, czy na przykład uwzględnienie ryzyk ESG w ramach naszej działalności bankowych. Natomiast jeśli chodzi o w ogóle wszystkie sektory, które są na rynku, to tych regulacji będzie znacznie więcej. Kolejnym takim ważnym elementem regulacyjnym to będzie standaryzacja działalności zrównoważonej środowiskowo właśnie w ramach taksonomii. Bardzo ważne rozporządzenie, bardzo ważny projekt. Także tutaj też w tym kierunku wiele prac idzie. Między innymi my jako sektor bankowy razem ze Związkiem Banków Polskich tutaj współpracujemy bardzo aktywnie, żeby tutaj dobrze się przygotować do wdrożenia tego rozporządzenia. Jeśli chodzi o też sektor bankowy, to na przykład wymogi kapitałowe, wydaje się, że wszystko idzie w tym kierunku, żeby powiązać wymogi kapitałowe z rodzajami inwestycji, tak? Czyli jeżeli są inwestycje zielone, no to one mają niższe wagi ryzyka niż na przykład inwestycje wysokoemisyjne. Oczywiście kwestie ESG również docelowo będą uwzględnione w procesach na przykład inwestycyjnych, kredytowych. Zresztą rozporządzenie SFDR, które weszło w marcu tego roku, już poniekąd obejmuje właśnie ESG w procesie inwestycyjnym i też spółki świadczące usługi doradztwa zaczynają uwzględniać w swoich strategiach właśnie ryzyka ESG również w wynagrodzaniu. Kolejnym takim ważnym elementem to są różnego rodzaju projekty unijne, bo wiemy, że mamy do czynienia z kolejną perspektywą i kolejnymi środkami unijnymi, które będą na projekty zrównoważone, więc one również wpłyną bardzo znacząco na funkcjonowanie spółek, szczególnie dużych spółek, jak również na sektor bankowy, który będzie te projekty finansował. Jeśli chodzi o kluczowe zagadnienia, które w toku tych naszych prac nad strategią analizowaliśmy, to w zakresie E, to były jakby zagadnienia w zakresie E, S i G. Jeśli chodzi o obszar środowiskowy, no to przede wszystkim to są emisje gazów cieplarnianych i raportowanie Scope 1, Scope 2 i 3. My również jako organizacja od tego roku przygotowujemy się właśnie do raportowania zarówno emisji własnych, jak i również emisji w łańcuchu dostaw, ale również na przykład zmiany i ochrona klimatu, ryzyka ESG, zużyciem materiałów, surowców, właśnie kwestie ESG w procesie kredytowym, o którym wspomniałam, finansowanie projektów ekologicznych, czy też finansowanie sektorów szkodliwych. Jeśli chodzi o społeczeństwo, to przede wszystkim taki główny obszar zainteresowań to są różnego rodzaju polityki, czy na przykład ochrony praw człowieka, czy spory zbiorowe, czy różnorodności. Także tych polityk jest bardzo dużo i wydaje mi się, że większość organizacji różnego rodzaju polityki posiada. Nie zawsze te kwestie są usystematyzowane i odpowiednio opisane w raportach niefinansowych. Kolejny taki temat to jest właśnie wspieranie gospodarki i społeczeństwa, na przykład poprzez działalność sponsoringową, charytatywną, różnego rodzaju programy dla firm, szkolenia i rozwój pracowników, bardzo, bardzo ważny obszar, też awanse, szczególnie wewnątrz organizacji, no i też różnorodność, na przykład procent kobiet w organizacji, bardzo modne sformułowanie w tej chwili gender pay gap, o którym tak dużo się dyskutuje i który również ten temat został odzwierciedlony w nowych, dobrych praktykach obowiązujących od lipca tego roku. Kolejny temat to jest wolontariat i działania właśnie na rzecz różnego rodzaju grup społecznych czy też środowiska. Jeśli chodzi o ład korporacyjny, to wydaje mi się, że on był chyba najlepiej uregulowany, szczególnie w sektorze bankowym. Tutaj najwięcej działań w tym zakresie podejmowano przez lata, bo i funkcjonowały różnego rodzaju polityki i duże spółki raportowały niefinansowo. Natomiast też raportowały odnośnie kar korporacyjnych. Natomiast to, czego brakowało przez lata, to przede wszystkim umocowania takiego organizacyjnego kwestii ESG właśnie w ramach organizacji. No i to jest to, nad czym my na przykład się pochyliliśmy i co wdrożyliśmy, ale wydaje mi się, że to jest taki dosyć szeroki trend, że coraz więcej spółek właśnie będzie miało dedykowane jednostki do spraw ESG. W toku prac nad strategii zadaliśmy sobie kilka takich kluczowych pytań. Tych pytań oczywiście było znacznie więcej, ja tutaj wylistowałam tylko takie najważniejsze z nich. Przede wszystkim, jakie mamy aspiracje w horyzoncie strategii, jaki wizerunek chcemy budować w zakresie ESG naszej organizacji, jakie kluczowe filary mają tą naszą strategię wspierać, inicjatywy, projekty, jakie zamierzamy realizować, mierniki, obszary, które chcemy zaangażować w tworzenie strategii i w jaki sposób chcemy realizować tą strategię i kto będzie ją monitorował i raportował. To są takie kluczowe, ogólne pytania, ale tak jak mówię, tych pytań było znacznie więcej i pewnie każda organizacja tych pytań szczegółowych na pewno będzie miała więcej.
Wynikiem tych prac była właśnie strategia, którą opublikowaliśmy w czerwcu tego roku. Więc ta strategia jest bardzo świeża. Jeśli chodzi o to kluczowe pytanie, jakim bankiem w zakresie ESG chcemy być, to tutaj my postawiliśmy głównie na odpowiedzialny bank wspierający zrównoważony rozwój. No i tutaj chcielibyśmy przede wszystkim zapewnić długotrwałą wartość naszym wszystkim interesariuszom i przyszłym pokoleniom. Chcielibyśmy wspierać transformację energetyczną naszego kraju, ekologiczną, środowiskową. Chcemy również wspierać zrównoważony rozwój społeczno-gospodarczy i wzrost dobrobytu, jak również chcemy utrzymywać wysokie standardy zarządzania, równość, różnorodność i inkluzywność. Jeśli chodzi o ten ostatni bullet, no to jest jak gdyby coś, co organizacja przez lata robiła, tak? Bank PKO jest znany z wysokich standardów. Wiemy, że nie finansowaliśmy na przykład franka, nie uczestniczyliśmy w finansowaniu polisolokat, także tutaj wiele z tych elementów naszej strategii to jest kontynuacja tego, co robiliśmy przez lata. Jeśli chodzi o filary, to są takie trzy kluczowe filary, czyli środowisko, zaangażowanie i ład. W pierwszym filarze to jest przede wszystkim właśnie finansowanie projektów zrównoważonych, również w kontekście nowej perspektywy unijnej. Kolejny temat to jest uporządkowane przejście na gospodarkę niskoemisyjną, wsparcie właśnie naszych klientów w tej transformacji energetycznej, wsparcie na przechodzenie właśnie z gospodarki wysokoemisyjnej na niskoemisyjną, jak również w ramach tutaj organizacji ograniczenie śladu węglowego i osiągnięcie neutralności klimatycznej. Chcemy też również wspierać tutaj naszych klientów w tym zakresie. W zakresie zaangażowania to jest działalność społeczna, wspieranie rozwoju firm i różnego rodzaju cyfrowe i innowacyjne rozwiązania. Jeśli chodzi o ład, to są wysokie standardy corporate governance, ESG we wszystkich takich kluczowych obszarach i dbałość o równość, o równouprawnienie. Nie będę przechodzić przez wszystkie te slajdy, dlatego że one są też dostępne na naszej stronie internetowej. Chcę tylko powiedzieć, że budując taką strategię ESG warto się zastanowić nie tylko nad kluczowymi filarami, ale również nad takimi kluczowymi celami, które warto sobie postawić w czasie budowania takiej strategii. Myśmy sobie w ramach każdego z obszarów zdefiniowali właśnie trzy takie cele kluczowe i też takie cele wspierające. Więc jeśli chodzi o cele strategiczne, to akurat w naszym przypadku to było właśnie finansowanie projektów zrównoważonych, wzrost liczby przepracowanych godzin w ramach wolontariatu i zmniejszenie luki w wynagrodzeniu pomiędzy kobietami i mężczyznami. I już tak szerzej Tak jak powiedziałam, tutaj widzimy na slajdzie 23, jak te cele szczegółowo się rozkładają już tutaj na poszczególne inicjatywy. Tak jak wspomniałam, jeśli chodzi o realizację i monitorowanie tej strategii, to mamy zdefiniowane w ramach tej części takiej operacyjnej strategii ponad 30 różnego rodzaju inicjatyw, które będą kwartalnie i też rocznie monitorowane. Jak gdyby wyliczenie się z realizacji tych inicjatyw będzie w raporcie rocznym. Również będziemy o tym wspominać w czasie naszych prezentacji wynikowych. To tyle z mojej strony, jeśli chodzi o proces budowania tej strategii. Jeśli będziecie mieli Państwo jakieś pytania, to rozumiem, że po kolejnej sesji zapraszam do kontaktu, chętnie, chętnie odpowiem. Także bardzo serdecznie dziękuję Państwu i do usłyszenia.